Lublin, dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Jesteśmy w byłej strzelnicy na terenie Górek Czechowskich w Lublinie, a dzisiaj są z nami dwaj dżentelmeni. Osoby, które zabiegały i zabie-, zabiegają o pamięć historyczną dla tego miejsca, które zabiegały i zabiegają o ekologię w tym miejscu, które, jak wiemy, stanowi unikat na skalę Polski i Europy, jeżeli chodzi o centrum aglomeracji miejskiej. Pan Wojciech Papież, pan Adam Łukasik. Chciałem poprosić panów o, o komentarz, czy też refleksję związaną z wczorajszym wydarzeniem, czyli ogłoszeniem przez ministra sprawiedliwości prokuratora generalnego o przystąpieniu Prokuratury Krajowej do postępowania administracyjnego toczącego się przed Naczelnym Sądem Administracyjnym, jak i przekazaniu wszystkich postępowań z prokuratur rejonowych do prokuratury okręgowej. Postępowań dotyczących tak spraw administracyjnych, jak i karnych związanych z tym, co dzieje się wokół Górek Czechowskich od ponad dwudziestu lat, a w sposób taki najbardziej radykalny i intensywny rozpoczęło się cztery lata temu. Panie Wojciechu, poproszę o ko- komentarz.
Witam pana, witam słuchaczy. Przy, przyprowadziłem panów tutaj na starą strzelnicę po to, żeby pokazać, jak różnorodny jest zieleń, jaka różnorodna zieleń jest, jakie krzaki, które pochodzą z terenów podobno dalekiej, Dalekiego Wschodu. <clears throat> Ale przyroda przyrodą, ale przyszedłem pokazać tutaj miejsca, gdzie widziałem, słyszałem, jak strzelają do więźniów z Majdanka. Widziałem, jak wieźli tych więźniów samochodem. Jak później słyszałem strzały i, i wracało tych więźniów znacznie mniej. Wieczorem z kolegami biegaliśmy, szukaliśmy miejsc, gdzie ewentualnie by były. W tej chwili nie potrafię w stu procentach określić, które to jest miejsce. W przybliżeniu tylko mogę określić. Natomiast widzieliśmy, widzieliśmy krew świeżą na ziemi i wapno, które prawdopodobnie było przed zwłoki posypywane.
No, ilość wiezionych ludzi na w samochodzie była znacznie większa wtedy, kiedy jechali tam, później strzały i wracali mniejsze. Ale też z drugiej strony strzelnicy, czyli wprost przez strzelnicę, przejeżdżały samochody Z I S pięć. Śmialiśmy się, że z góry jechać, w górę pchać, to było takie powiedzenie. I tym przejeżdżali już w czterdziestym czwartym, czterdziestym piątym roku. Pan oficer siedział w kabinie razem z kierowcą. Na stojąco jechało przeważnie sześć osób, bo to kilkakrotnie było, sześć osób jechało. Później strzały było słychać na strzelnicy i wracało tym zisem tylko trzech, no plus oficer w gablocie i kierowca. Chodziliśmy też oglądać, to tak bezładnie to było wszystko przysypane ziemią, czyli tych trzech, którzy wracali, to zasypywali tych trzech, którzy, którzy zostali ostrzelani. Oczywiście krew, oczywiście, no myśmy mogli tylko w nocy buszować tutaj po górkach. Także, ale ciekawość chłopców w moim wieku i starszych, Rysio Ćwiertnia, e, następnie e, Waldek Hackenberg, Wieczorek, dwóch chłopców. To byli ludzie starsi troszeczkę ode mnie, z tej dzielnicy. No i jeszcze Iżycki, Wojciech. Oni z nami tutaj buszowali. Coś zapamiętaliśmy do dzisiaj. Chyba jestem już jeden z ostatnich, który pamięta te tereny i błaga wszystkich, zostawcie te górki w spokoju, uszanujcie groby nieznane, groby, które powinny znaleźć się w historii górek. Błagam o to, dbajcie o te górki.
Panie Adamie.
No jest taka sprawa. Była sesja Rady Miejskiej w Lublinie. Ja te sprawy wszystkie poruszałem, ale proszę Państwa, później pod koniec sesji ktoś powiedział, że ja bajki opowiadam. Proszę Państwa, to jest, nie je, to nie jest tak, że to są bajki. To jest szczera prawda. Proszę Państwa, ja poszukuję tak samo i pan Wojtek, do którego dotarłem, który był kolegą mojego wujka. Razem chodzili do jednej klasy szkoły podstawowej w Lublinie i proszę Państwa, razem komunię brali. Pan Wojtek w wieku piętnastu lat za to, że nie chciał wydać swojego ojca, został w taki sposób pobity, że mało nie stracił życia. Nie mogę znaleźć tych papierów na pana Wojtka, ale znalazłem, proszę Państwa, jednego świadka, który stwierdzi, że to była prawda. Ja też wiem o tym, bo wiem od wujka, który tu przychodził do pana Wojtka, bo byli kolegami. Razem przez dłuższy czas czasu. Później drogi ich się rozeszły, bo pan Wojtek poszedł do Staszica, a mój wujek poszedł do Zamojskiego. Tu, proszę Państwa, na tych górkach poszukujemy tylu bohaterów. Jemioły to jest, proszę Państwa, dowódca, jeden z, z ważniejszych ludzi na Lubelszczyźnie. Proszę Panią, szukając w papierach, dotarłem do takiej prawdy. Mój wujek Raby, który, proszę Państwa, służył, mówiono tylko na U B, wymęczyli od niego, że był w oddziale Uskoka, ale to jest nieprawda, bo był w oddziale, proszę Państwa, najpierw Henryka, a później był u Jemioły. I co się dowiedziałem z zeznań y, pana majora Jemioły, y, pana Rosińskiego, że mój wujek uczestniczył, proszę Państwa, prawdopodobnie w akcji na Bieruta i Osóbkę Morawskiego, a wcześniej wykonali jeden wyrok. Proszę Państwa, tych bohaterów takich jak Jemioła, Uskok, może leży tu, proszę Państwa, i Pilecki, najbardziej zasłużony z tych ludzi, który chciał pokazać prawdę na cały świat. Nie słuchano go. Tak samo nie słucha się mnie i pana Wojtka, jednego z ostatnich ludzi, którzy pamiętają ten czas. Mamy drugiego świadka też. Może znajdzie się i trzeci świadek, ale który po prostu, pani jest już bardzo schorowana, ale mówiła nam o tych wszystkich tu zabójstwach, morderstwach, co robiło N K W D, U B i przede wszystkim Niemcy. Proszę o to zrozumieć mnie bardzo i proszę, te górki należą do ludzi. Tu spoczywa ich masa. Dlatego też prosimy o to, żeby oddać tym ludziom honor, żeby po prostu wybudować tu jakieś muzeum, wziąć, zrobić po prostu park, zrobić miejsce nie rozrywki, tylko pamięci, wystawić kupę pomników ludzi takich jak Zapora, mój kuzyn Ryś Stanisław, Żelazny, prawda, Pilecki i dla innych, tych wszystkich, którzy zasłużyli się, ale przede wszystkim dla żołnierzy, którzy walczyli o wolną Polskę, o wolną Polskę, wiedzieli, na co są skazani. Tu, proszę Państwa, z okolicy Czechowa zostało skazanych, wywiezionych dwunastu ludzi na Sybir. Czy ujawnili się? Tak, ujawnili się, ale przyszli, wiecie co, że nie wiadomo, gdzie są pochowani. Zginęli na Sybirze. Proszę Państwa, czy to taka prawda? Tak mamy traktować bohaterów. Ja się z tym nie zgodzę i nie będzie mi ktoś mówił, że ja bajki plotę. Ja potrafię te sprawy wszystkie. Walczyć będę, nie wiem, co się ze mną może stać, ale trudno. Moja walka, tak samo jak i mojego pana Wojtka, który mnie do tego poprosił i razem walczymy i będziemy walczyli do końca. Dziękuję bardzo razem z panem Wojtkiem i proszę pamiętać, bo ojciec pana Wojtka był bohaterem. Służył w armii Piłsudskiego, czternaście lat się ukrywał. Czy ktoś oddaje honory temu człowiekowi? Nie, nie oddaje i nie chce oddawać. Nie chce pamiętać o tym. Kto? Lubelski I P N pamięta o tym człowieku? Nie. Proszę, prości ludzie powinni, to, tu wiedzą, a I P N nie wie. Dziękuję i proszę o zrozumienie nas. Dziękuję z całego serca.
I to był chyba najlepszy komentarz do wczorajszej zapowiedzi włączenia Prokuratury Generalnej Ministerstwa Sprawiedliwości w sprawę Górek Czechowskich. Nam nie pozostaje nic innego, jak chyląc głowę przed panem Wojciechem Papieżem i Adamem Łukasikiem powiedzieć: sprawdzam po wyborach. Po wyborach, które zaplanowane zostały na niedzielę dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Andrzej Filipowicz, Lubelski Alarm Smogowy, Porozumienie Obrony Lublina, członek Rady Dzielnicy Czechów Południowy.